Gała. Ło.
Siła, moc!
Witamy Was serdecznie w kolejnym odcinku na naszym kanale. Dziś wybraliśmy się pojeździć w akompaniamencie Złotej Polskiej Jesieni po Krakowie i okolicznych parkach krajobrazowych. Zobaczcie sami, jak jest tam cudownie.
Co tam?
Ale wyglądasz z tą bluzą <laughs> śmiesznie. Aż się przypomina legendarne foto Glovo na misji. <laughs> No.
No co ja mam powiedzieć? Jest po prostu tak ciepło, że nie da się jechać w bluzie. No piękny październikowy dzień.
I tam mieliśmy skręcić. A widać? <laughs> O, zgarnął coś. Udało nam się wreszcie wyjechać mniej więcej z centrum Krakowa. Trochę luźniej wreszcie można normalnie pokręcić, bo tam no, jak to w wielkim mieście, wiadomo, pełno turystów to ciężko. Julia J W Wawoczny, komentarz w tej sprawie?
Mega dużo świateł, ciągle się trzeba zatrzymywać, ustępować ludziom, rowerzystom. W sumie spoko, bo jest dużo infrastruktury dla rowerzystów, ale przez to jest ich multum.
Ej, nie mogę. Jak to jest zajebiście zrobione, nie? Że tyle ścieżek, wszystkie równiutkie, z widoczkami.
Da się? Da się. Kraków potrafi.
No, z takim zapleczem to też można.
No, z takim zapleczem to ja też potrafię.
O, to nie tylko kwestia zaplecza.
Owszem.
No nieźle to wygląda. Bardzo pasujesz do dzisiejszego krajobrazu. Kolorem koszulki. Czy tylko w moich okularach jest tak pomarańczowo?
Daj nam. No już mówiłem w którymś odcinku, że zapraszam po porady modowe. Nie kłamałem.
Mmm, Strava boy.
Please sponsor me.
Stats Hunters też może być jak coś. A po każdym podjeździe czeka zjazd. I ciąpy w nosie, bo jest chłodno. O, jest stromo, chowam kamerę.
O, ledwo co chwaliliśmy, jakie tu są piękne trasy, <laughs> a już się zaczęły leśne kamole. Ale to pewnie tylko przez chwilkę. Chwila. O Jezus. No i z racji tego, że jesteśmy w Małopolsce, w Krakowie w sumie, to musieliśmy zrobić przerwę na polu. <laughs> Co wcinasz?
Preca z wczoraj. Jest miękki, ale dobry.
To jest internet, film, musisz dodać, że jest super.
Ale jest pyszny ten precel. Wow!
Malwersacje z Oshi zrobione. Ciasteczko, no jeszcze mi jedno zostało, jakoś uchroniłem przed Julią. Like a Bosch.
Ktoś ma takie skały zaraz za domem, czajcie to? Niezłe. Zmieniamy trochę plany, bo Garmin poprowadził nas w szczere pole, <laughs> więc jedziemy drogą, objeżdżamy troszkę i mam nadzieję, że trafimy w to samo miejsce docelowo. Elo! Nasz detour obfituje w podjazdy, jak się okazało, jak wszystkie drogi tutaj. Nie jeździ się tu najłatwiej.
A tutaj Chillera Utopia.
<laughs> Nasz detour się udał, na szczęście. Trafiliśmy z powrotem na trasę. Zostało nam trzydzieści osiem chyba wtedy, teraz mniej.
Teraz już nawet mniej.
No i co? No jest pięknie, jedziemy se polami, ale asfaltem.
Dla takiego zwykłego zjadacza węgla ze Śląska to tutaj Małopolska to po prostu cud. Wszędzie równe asfalciki, ścieżki i tak dalej.
No,
Autentycznie my dzisiaj przez sześćdziesiąt trzy kilometry byliśmy może, nie wiem, dwa kilometry poza asfaltem, poza ścieżkami.
no, no generalnie to fajna trasa na szosę mi się wydaje. Dużo bardzo drogami, no z autami wiadomo trzeba pojechać, ale ruch nie jest tragiczny, także da się to wytrzymać, przeboleć, a asfalty naprawdę klasa. Arek mierzy, ile jeszcze czasu słonecznego zostało swoją słynną metodą. Godzina czterdzieści pięć według niego, a tak naprawdę jest tyle. Nic tu nie ma.
Nic tu nie ma.
Dosłownie.
Klasa. Polecanko. No i tak sobie tutaj jedziemy pośród wokoło krakowskich pól. Widoczki są cudne. Asfalty cały czas dopisują. Ci farmerzy to tutaj naprawdę mają wypasione życie. Był Tenczyński Park Krajobrazowy. Był Park Krajobrazowy Dolinki Krakowskiej, którego co prawda nie nagraliśmy, bo był tam jeden wielki podjazd, więc nie było za bardzo jak. A teraz jedziemy granicą z Ojcowskim Parkiem Narodowym. Właśnie podjeżdżamy do Ojcowa na Ogrodzieniec. Nie na Ogrodzieniec? Przez Ojców po prostu, jednak nie na Ogrodzieniec. Ja nie wiem, co tutaj jest. No, jedź skulony. Ale fake. <laughs> Arkowi się już zrobiło zimno, więc sytuacja zrobiła się naprawdę poważna. Patrzcie, jak jedzie. Babulinka skulony, biedny.
Nawet mi sutki stoją.
Pokaż.
Do Ojcowa dojeżdżamy trochę mniej popularną ścieżką, tak mi to wygląda.
Miał być asfalt. W sensie tak to wyglądało na mapie. Wszechobecne są tutaj ślady dzikorów. Dosyć są wyboje, jakby nie było widać, ale malowniczo. Muszę was schować, bo nie dam rady.
Ale to jest ładnie. Tak inaczej. Team skała. Ło. Gigantyczna, no. No i jest Ojców. No fajne, fajne. Kurde. Imponujące. Widziałem balkonik, no. Widziałem, widziałem. A nie wjadę tego. Nie. Nie wjadę. Oh, nie dość, że liście, to jeszcze korzenie.
O, proszę, proszę, kto też tu wjechał. Na horyzoncie już widać zdobywczynię tego leśnego szczytu.
Siła, moc,
Siła masa.
moc kiełbasa.
No i Kraków!
Jak to już klasyczne w naszym przypadku, nie obyło się bez jazdy po ciemku, a potem pierwszy raz wypadło mi GoPro.
Nic wam nie jest? Chyba nie. Chyba git. Tak to się kończy, jak mi każą nagrywać. I jest! Jest setka po Krakowie! Uuu! Proszę Państwa, dojechaliśmy praktycznie już do celu, zostało sto metrów.
Dzięki za oglądanie. Jeżeli nie chcesz, żeby ominęły Cię kolejne materiały, to zostaw subka.
Uuu.
Straszne to jest, bo w sumie teraz dzisiaj w nocy była zmiana czasu. Jest siedemnasta piętnaście w tym momencie, a już jest cima jak nie wiem.
Dowód.
Ale super, że dzisiaj tyle pokręciliśmy. Bardzo ładne tereny, nowe kwadraty, oczywiście.
Uuu, uuu, jest!
No, także teraz szybko się przebieramy, pakujemy rowery, no i jakaś
I lecimy coś zjeść.
Do następnego! Bowl Voyage!
Z ręki nagrywa. O, dalej się nagrywa.